Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale, tym razem z Adoption Story. Będziemy adoptowani, widzicie Adoption Story dwa, oczywiście link będzie w opisie. Jest sześciu graczy, idę tutaj szybko, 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 szybko. Dobra, dobra, damy radę, damy radę, jedziemy? Jedziemy? A jedziemy? Jedziemy! Dobra, słuchajcie, jest kilku graczy, co to jest w ogóle, ej? Aha, że, że końców tyle ma. Dobra, to ja nie wiem, jak on się respawni chyba. Dobra, musimy tutaj wejść i yy, nie wiem, o Jezu. O nie, łańcuch. To jest znowu łańcuch, o Boże. Czy on musi być w każdej grze naprawdę, ten łańcuch? Skąd ja mam w ogóle czterdzieści jeden? Co się dzieje? Skąd ja mam czterdzieści jeden końców? Może mi to ktoś powiedzieć? Przecież ja w to nie grałam. Czy coś się Yy, zepsuło? To jest kaktusik. Ale bolesny ten kaktusik. Przykro mi, że twoja ostatnia rodzina nie wypaliła, ale znajdziemy wam nową rodzinę. Aha, czyli ja miałam rodzinę wcześniej. No w sumie gdzieś musiałam mieszkać przez ten cały czas, bo przyjmijmy na to, że mam pięć lat. Przyjmijmy. Dobra. Dimi wolololo. Tu jest ktoś tam. A gdzie jest moje łóżeczko? To nie. To też nie. To też nie. Nie wzięłam pieniądza. Gdzie jest moje łóżko? To też nie. Tutaj mam, na samym końcu, na rogu. Na samym końcu jest moje łóżeczko. Ile to czasu zajmuje wskakiwanie do tego poszczególnego. Dobra, idziemy tam. Tam jest łazienka. Tam jest łazienka. Tam jest łazienka. O nie! Yy, czemu to jest ciemno? O! Co jest, kurde? Co jest, kurde? <gasps> Co jest? O nie, jakieś odliczanie. Yy, coś się dzieje w telewizji. W, w telewizji. Chodźmy i zobaczmy. On mój coś tam. E? Czekajcie, gdzie ja jestem? Tutaj, dobra. To jest jakaś instrukcja mycia rąk. Dobra, idziemy tam. Idziemy do telewizji. Fajnie, że mnie przeteleportowało, super. Yy, dobra. Yy, yy, to ostrzeżenie dla mieszkańców Robloxii. Potwór uciekł. Na żywo nadawane. Yy, potwór yy, porwał dzieci, zanim został schwytany. Tam jest ten potwór? <gasps> Co? Potwór jest cały czas na wolności i się chowa, jest w schronieniu. Yy, Jezu, jeśli zobaczysz potwora, natychmiast zadzwoń do służb ratowniczych. Ej, fajnie, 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 fajnie. O, co to jest? To jest taki duży, gruby kot? Co mogę z tą zrobić? Że co?
Czy ja mam strzałkę na tobie? Nie wiem. Hehe. Hehe. Kto używa hehe? Przyznacie w komentarzach, kto używa hehe zamiast haha. Proszę was. Jestem pewien, że to było fałszywe coś tam. Tak czy siak, spójrz na to z dobrej strony. Rodzice wkrótce tu będą. Jej, rodzice! A kto... <gasps> Dobra, dobra, czy to są rodzice? Czy to jest jakiś wóz, kurde, jak- jakiś ten? Czołg? Są tutaj. Yy, wszyscy do łóżek. <gasps> Do łóżek, szybko, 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 bo oni już tam są. Szybko do łóżek, to jest moje łóżko. Chodźcie. Szybko. Hello, weźcie mnie, zaadoptujcie mnie, bo jestem grzeczna. Hello, hello. O, są już. Hej, chcemy adoptować kilkoro dzieci. Ale kilkoro to, wiecie, to może być dwójka, może być piątka. Yy, dobrze trafiłeś. Mamy tu mnóstwo niesamowitych dzieci, które czekają na adopcję. Rzućmy okiem. Ja się ruszyć nie mogę w ogóle. Yy, czy oni będą nas wybierać jak, jak jakieś rasowe psy na wystawach? O, idzie zadowolona w ogóle. Mówię, co to jest za twarz? To jest takie creepy. No i? Nie, cały czas się nie mogę ruszyć. E, Okej, nie chcemy rozdzielać dzieci, więc adoptujemy wszystkich. Jej! Będzie duża familia. Ile w ogóle ludzi gra? O Jezu, chwila. Yy, trzy, sześć. Sześć osób gra. Dobra, czyli spoko. Mogło być więcej, ale jest spoko. Mam iść do samochodu. Wsiadaj do samochodu. Ty, a ty co? Skąd ty się urwałaś? Skąd ty się urwałaś? Mama, tata. Jestem pierwsza, jestem pierwsza. Hej! Ej, jak wy... Czemu wy już nie macie życia? Jak mogliście stracić życie w takim bezpiecznym miejscu, jak byliśmy? Tam nie było żadnej walki, tam nie było żadnej trucizny, tam nie było żadnego meteoru. Jakby... Jakby czemu wy życia nie macie? A ty w ogóle masz życie? Ty w ogóle nie masz życia pokazanego. Żyjący pokój. Żyjący pokój. Rozumiecie? Living room. Żyjący pokój. A to kto jest ten ziomek? Ups ty! W sensie, że upstairs. Upstairs. Upsty. W, zapraszam do odkrywania nowego domu. Poczuj się komfortowo. Nie mogę, bo nie mogę się ruszyć. Ale najpierw poznaj Maxa. Hej, Max! Tu jest przez X, tu przez K S. Ach, super, więcej ludzi, aby ukraść mi uwagę. Co? Nie bądź takim egoistą. On żartuje. Teraz, aby zwiedzić dom, zorganizowaliśmy dla ciebie polowanie na pad... padlinożerców? Co mają lizaki do padlinożerców? To było trochę dziwne, ale spoko.
Dobra. Jesteśmy w żyjącym pokoju. Nie wzięłam wszystkich końców, ale nieważne. Tego ominęłam, nie mam pojęcia w jaki sposób. Kuchnia, tam już ktoś jest w kuchni. No to chodźmy na upsty. Jest, jest sześć, jest siedem, a ja jednego chyba tylko złapałam! E, dobra, mamy dziewięć i... O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Mam dziesiątego! Great job, you found them all! Teraz idź do swojej sypialni, aby wybrać łóżko. Dobra, szybko lecimy, lecimy, lecimy. Jadę tutaj. Tu! Jest, moje łóżko! Ha! Byłam pierwsza. Ale ty jakie stanowisko, nie? Profesjonalne, gamingowskie, ja nie mogę. What's up, guys? Czemu guys? Jestem Jerry, mieszkam po drugiej stronie ulicy, jestem twoim sąsiadem. Hej, Jerry, właśnie zostaliśmy adoptowani. Już się czujemy jak gdyby nigdy nic po prostu, nie? To niesamowite. Ja i Max jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi, ale możemy użyć więcej przyjaciół do zabawy. Użyć! Użyć! Miło cię poznać, wkrótce się spotkamy. Czy to już jest zaklepane moje łóżko? Chyba tak, dobra. Dzieciaki, robi się późno, kładź się, się do łóżka, jutro możemy zagrać. Dobra, ja już jestem w łóżku, byłam w łóżku pierwsza. Jestem grzecznym i posłusznym dzieckiem. O, dobra, coś się dzieje, coś, ktoś się dobija do drzwi, ej. A kim ty jesteś? Jak ty wbiłeś do tego domu w ogóle? To jest twój dom? Ja ciebie nie widziałam. Czy ty jesteś jakimś niechcianym dzieckiem? Dlatego ciebie nie przedstawili? Cicho, to tylko ja, Jerry. Otwórz drzwi. Może ja bym wstała? Jerry, jest druga nad ranem. Co ty tu robisz? Na pewno nie lekko smażone rybie filety. Ha, ha, ha. Kto ogląda moje shortsy, ten wie. Chłopaki, mówię, wymknijmy się dziś wieczorem i odkryjmy nową coś tam. Ja się nigdzie nie wymykam. Ja po pierwsze jestem antysocjal. Yy, po drugie, ja nie lubię z domu wychodzić. A po trzecie środek to. Dobra, czyli mamy unikać tych schodów. Przecież ja padnę. Dobra, jestem na półpiętrze. Ej, jestem na półpiętrze. Hopa. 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 Czy ja już jestem na dole? Tak, to jest chyba dół. To jest dół? Tak, to jest dół. W ogóle jaki wielki jest ten dom. Czemu pralka se tak stoi, ni stąd, ni zowąd z koszem na brudną bieliznę? Na przejściu jakby okej. Jakie te kratki wentylacyjne w ogóle są dziwne. Po co mam iść na górę? Czy ja na ciebie czekać, czy że co? Tylko cztery osoby przeżyły? No co ty? Uciekaj spod tego samochodu! Ty no ona, ona jest samobójcą. Ona jest samobójcą, bez kitu, hej. No super. Ona... A, dobra. No i gratulacje. Zabiłaś się. I w ten oto sposób pozbawiłaś nas kolejnej osoby do grania razem. Uh! Sorry, co to było?
Podejrzewam, że ja i jeszcze dwie osoby to będzie już wystarczająco ciężko, żeby to przejść i mam nadzieję, że nic wam się nie stanie, bo ty już nie masz części życia, ja mam jeszcze całe, a tamta w ogóle nie ma pokazanego życia, nie wiem czemu. Gdzie my idziemy? Na jakąś romantyczną altankę w chmurach? A jakie światełka świąteczne. Świąteczne czy romantyczne? To jest pytanie. To jest bardzo przytulnie, słodko. Mhm, bardzo słodko. So cute. To jest moje, bo fioletowe. Yy, to tutaj spędzamy czas z Maxem. Ale co mnie to obchodzi, gdzie ty czas z Maxem romantycznie spędzasz? To nie jest mój interes, z kim ty jesteś i z kim ty spędzasz czas. Opowiem ci straszną plotkę. Straszną plotkę? Jak to straszną plotkę? Jakby albo plotkę, albo straszną historię. Mówią, że pod tym klifem jest przystań dla łodzi, w której przybywają tylko najstraszniejsze dzieci. Uuu. They, y, mówią, że potwór pełza po burcie, chcąc zjeść każdego, kto wejdzie. Super. Ale się boję. No ta się boi. Może powinniśmy wracać teraz? A? Może powinniśmy? Tak też tak uważam. Ty też masz słodkie włosy, tylko że ci oczu nie widać w ogóle. Dobra, zawiozę cię do domu. Aha. Za mną. No jesteśmy przed tobą. A to ma kotka! Znaczy na pewno to wcześniej widziałam, ale nie zwróciłam uwagi. Ta z tym batem chodzi, te... No ej! Nie! Nie! No! Czy dałabym radę się uratować? Dom łodzi. Co tu się dzieje? Czy na koniec wyjdzie, że Jerry jest dobrym człowiekiem, czy złym człowiekiem? Dobrym czy złym N P C-tem? Czemu ty z kijem chodzisz? Czy ja też mam wziąć kija? Nie mogę wziąć kija. O, mam kija. Dobra, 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 mam kija. Te kurtki, ja miałam identyczną kurtkę. Te kurtki były modne dobre dwanaście lat temu, nie? No cóż, spójrz, kogo tu mamy. Świeże mięso. Eee, gdzie jest to mięso? Gdzie jest to mięso? Mhm. No na pewno nie, nie chcemy żadnych problemów. Właśnie się zgubiliśmy. Eee, cóż, to jest nasze miejsce spotkań. Zdobądź tych chłopców. Czy któraś z nas wygląda na chłopców? Co? Czemu oni chodzą jak zombie? Czemu oni chodzą jak zombie? O! Ej, ja dużo życia tracę przez to. Dobra, dałyśmy radę? Znaczy, <laughs> prędzej. A nie, tam jeszcze jakiś jest. Czy go też można? Bo jemu też życie. A nie, dobra, ma życie. Nie ma tak zabić kogoś kijem baseballowym, nie? Nienawidzę łobuzów, ja też nie, ale zaczyna padać. E, teraz pada deszcz. E, musimy znaleźć schronienie. Dlatego wejdźmy do domu łodzi. Ej, mało życia straciłam. Co? Aha, mam za to iść. Ty też mało życia straciłaś. Czemu ja jej nie widzę? Life, life'u. Life'u i life'u. Można tu coś podnieść? Nie, chyba nie. Czemu ja mam za tobą iść? Ja nie chcę za tobą iść. Dobra, schowam tego, tego. No i co? Spójrz, tam jest sterownia, ale jest zablokowana. Znajdźmy coś, żeby wyważyć te drzwi. Poszukajmy młotka. No, tu był młotek chyba? Nie, tu był klucz.
Halo? Aha, on będzie drzwi rozwalał młotkiem, no spoko. Możemy spróbować znaleźć przycisk bramy, aby go otworzyć. Czekać, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem. Dobra, tutaj. Orientacja w terenie, level max. No naciskam to, kliknij przycisk, coś tam. <gasps> Co się właśnie zadziało? Co to jest? Czy naciskamy? Y y <laughs> No serio! Nie puszaj! A co by naciśnięcie dało? Też by przyszedł, tak? Uwięziliście się. Yy, spoko. O! O! No i co, nie uwięziliśmy się, jesteśmy tutaj. Miałam po prostu uciekać przed nim? Dziewczyny, ratujcie się! Nie możesz go zabić. A! Czy ja traciłam życie, jak ja tu stałam? Nie, ja tu chyba nie traciłam życia, jak on stał pod tym. I gdyby mnie atakował. A on się tam chyba zablokował troszeczkę. Uuu! No teraz straciłam życie. Kurde, można sobie życie kupić? Halo? Halo, można sobie kupić życie? No ile jeszcze to potrwa? Ten se gdzieś idzie, ty, no nie. Co on niby robi? Nic nie naciskaj. Co ty odpierdzielasz? Otworzyłem bramę, aha. Aha, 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 aha. Tylko że ja mam prawie, że połowę życia. Ty, Max jedzie. Czy ty w ogóle jesteś pełnoletni? Czy ty w ogóle możesz prowadzić samochód? Czy ty dzieckiem jesteś trzynastoletnim? Max przez K i S. Wskakuj do mojego wozu, a rodzice wiedzą? Gdzie jest brama? Tam. Tam? Czy to jest tam? Dziewczyny! Dziewczyny, chodźcie. Czy moje życie na tym poziomie jest jeszcze zielone czy żółte? Mamy uratowane tyłki. Musimy zostać w piwnicy, żeby rodzice nas nie usłyszeli. Co? A czemu właśnie chyba rodzice powinni nas usłyszeć? Chyba że chodzi o to, że jesteśmy w domu w nocy. Znaczy w domu w nocy. Że jesteśmy poza domem i czemu w nocy się znaleźliśmy w piwnicy, jakby co? Tam są jakieś schody? Nie. Ja tam nie chcę, tam jest na zewnątrz wyjście. Yy, nadszedł czas, mam sekret. O nie. Czy Max jest tym potworem? Czy Max jest właścicielem tego potwora? Mamy tam iść? A! Dziewczyny! Dziewczyny, chodźcie tu, ej! O! Dodałem obby dla dodatkowej ochrony przed intruzami, ale to łatwe. Ta, wszystkie obby są łatwe. Aha, o Jezu, się wystraszyłam, czemu nie mogę skoczyć. O, no i umarłam! Revive! Ale co jeżeli oszukam i revive, będę już poza tym? No nie, ja chcę umrzeć jak coś z moimi koleżankami. A nie, ja tu, ja tu powinnam być. Dobra, ja tu byłam po dobrej stronie. Ktoś tam daj, chodź. Co? Tam są zwłoki kolej... Czy ktoś może się rewiwować? Halo, nie macie bobuksów, żeby się zrewiwować? No nie, ja znowu sama zostałam. Czemu ja zawsze w takich grach zostaję sama? Przecież jestem beznadziejna w takie gry. Gram dla frajdy. Dlaczego z rur wydobywa się dym? To ty przeżyłaś czy nie? Ah, ah. Czy to jest gaz usypiający? Nie. Nie, nie mówcie mi.
Nie mówcie mi, że będzie to samo co z Amandą. Nie mówcie mi. Ja sobie nie dam rady sama, nie ma opcji. Nie ma opcji, że ja sobie sama dała radę z tym. Gdzie jesteśmy? Chyba ty jesteś. Jerry zaginął, co się dzieje? To się dzieje, że jesteś sa... Ma. Aha. Zazdrośnik idzie. Zazdrośnik pan egoista idzie. E, w końcu wszyscy jesteście przebudzeni. Do kogo ty mówisz? Jestem sama. Dlaczego to jesteśmy? Gdzie jest Jerry? Jak ja znowu będę musiała robić sama te łańcuchy, to yy, po mnie. Do widzenia. Ile ja już robuxów straciłam na rewiwowanie się w różnych grach, no to naprawdę. Aha, czyli Jerry jest zły, no. Nie chciał nam pomóc. Szukasz mnie, głupcy? Wszyscy jesteście tak samo oszukani. Planowaliście nas złapać w pułapkę? Ale Jerry, ratując nas przed mostem, walką, to wszystko było fałszywe? Nie! Niesamowite! Prawda, zabraliście moich rodziców i pomyśleliście, że moglibyście zabrać mojego najlepszego przyjaciela. Nie zamierzałem na to pozwolić, a teraz sam cię wykończę. Poczekaj, aż szef spadnie, zanim zaatakujesz łańcuchy. Uuu! O! O! Co, co to było? Już prawie życia nie mam. Ej, no czemu ja nie mogę tych łańcuchów zrobić? O co kaman? Co ja mam zrobić? Poczekaj, aż szef spadnie, zanim zaatakujesz łańcuchy. No ale jak spadnie? Co ja mam niby mu zrobić? Co? Aha, no fajnie. Dobra, ja się rewiwuję jeszcze raz, zobaczymy. Bo w Amandzie chodziło o to, żeby atakować właśnie te łańcuchy, a tutaj mam poczekać, aż on spadnie, ale w jaki sposób on ma spaść? Jakby ja tego nie rozumiem. No jak ta lawa wypływa, to gdzie ja mam niby uciekać? No widzicie? Wow! Wow, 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 ej, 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 ej. Ej, co jest? W jaki sposób on ma spaść? Nie no, ja już nie będę się rewiwować, kochani. Ja nie będę się już rewiwować, bo mam resztówkę bobuksów, ale naprawdę ja miałam zaatakować łańcuchy, jak to nazwali, w momencie, kiedy on spadnie, ale jak on ma spaść? On nie miał w ogóle paska życia i nie mogłam go zaatakować, nie mogłam do niego podejść. Którykolwiek naciskałam łańcuch, w niego uderzałam, to jemu się nic nie działo, a z kolei było tyle piorunów, tyle tych kłów wychodzących spod ziemi, że ja nie mam zielonego pojęcia w ogóle, jak to zrobić. Ale w każdym bądź razie tak czy siak zostawiam wam... Poczekajcie, wezmę sobie graj. Ale tak czy siak zostawię wam link do gry w opisie, możecie sobie sami spróbować i może odkryjecie, jak to zrobić. Może już odkryliście i mi dacie znać i mnie znowu czegoś mądrego nauczycie. A na ten moment wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Zostawiajcie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!